W tej pracy.
I, i duży wkład do pracy z, z klientem, że tak powiem. Żeby po prostu, żeby to, to, to jest trochę tak jak, jak praca, jak praca trochę takiego architekta wnętrz, nie?
A tak, bo to ty się, musisz się...
Po prostu musisz się troszeczkę wczuć w ten, w ten klimat, czasem zebrać takie informacje, których nie każdy, nie każdy, że tak powiem, ma albo nie, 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 nie każdy o tym myśli po prostu, nie?
No.
Więc musisz pewne rzeczy po prostu wyciągnąć i, i poskładać.
Okej, ale to jak to działa zazwyczaj? Dostajesz telefon, spotykasz się z kimś i przyjeżdżasz, oglądasz y, makietę, tak?
Na dzień dzisiejszy wszystko odbywa się zdalnie zasadniczo.
No.
Kluczem jest to, żeby mieć <clears throat> przygotowany projekt samej stacji, czy tam samego posterunku ruchu, który się odwzorowuje. Do tego dobieramy sobie jakieś tam dodatkowe informacje, ustalamy, jaki jest mniej więcej zakres ten funkcjonalny, który chcemy docelowo osiągnąć, w jakiej formie będziemy to wszystko realizowali. Często jest tak, że klienci są bardzo zaangażowani w ogóle w sam proces powstawania, sami projektują, nie wiem, czy układ pulpitu, czy pewne zagadnienia z tym związane. Więc tutaj też jest ogromna, ogromna różnorodność. Naprawdę ludzie są tak kreatywni i, i mają taką wiedzę często w, w tych zagadnieniach, że no ja też się cały czas tego wszystkiego gdzieś tam uczę. Ja nie jestem wykształconym kolejarzem, pewnie nigdy nie będę. Natomiast no, zawsze można tej wiedzy gdzieś tam zaczerpnąć i zawsze się czegoś nauczyć.
A jakbyś usiadł w prawdziwej nastawni, to pokierowałbyś ruchem?
Poza tym, żeby mi nie pozwolili,
No to wiadomo.
mógłbym spróbować.
I to tak działa jak w prawdziwych nastawniach, tak? W sensie system komunikacji, wizualizacji to jest to, co odwzorowałeś w tym pulpicie.
W dużym skrócie możemy powiedzieć, że tak, natomiast tutaj zawsze są jeszcze jakieś tak zwane urządzenia e, wspomagające, zwłaszcza jeśli chodzi o komunikację pomiędzy posterunkami ruchu, czyli chodzi na przykład o łączność telefoniczną, o jakieś dodatkowe systemy zabezpieczające jeszcze, także to jest tylko taki wyrywek i tak zwany no, ten panel nastawczy, czy tam pulpit nastawczy, który po, pozwala wydawać polecenia, ale to nie jest jeszcze wszystko.
Okej. Okay. Czy da się tym dobrze, może nie, czy, czy to działa niezależnie od y, makiety? O, w ten sposób.
Może to działać niezależnie od makiety, można to wykorzystać e, jako tak zwany symulator, który umożliwia z jednej strony zabawę, z drugiej strony szkolenie jak najbardziej.
A szkolenie? Oho.
Natomiast no, wydaje mi się, że ten aspekt taki rozrywkowy w tym wszystkim mimo wszystko też jest, że tak powiem, cenny i wartościowy na swój sposób.
A możemy pokazać, jak to, możemy podejść trochę bliżej i pokazać, co to może?
Pewnie. Ja w ogóle też powiem, że jeżeli ktoś ma ochotę przyjść i samemu sobie spróbować z tego skorzystać, to nie ma żadnego problemu i będzie nawet chyba łatwiej, no bo mimo wszystko jak jest przy tym jedna czy dwie osoby, to jest na pewno łatwiej niż kiedy jest ich pięć na raz.
Tak?
Na pewno będzie lepiej widać, będzie większa szansa, żeby się po prostu pobawić.
Stoisko masz tutaj obok, ale poka-, pokaż, co my tu możemy zrobić.
Pewnie.
Ktoś, zapraszamy, jeżeli chcecie podejść bliżej, to piękne to jest, naprawdę.
Dobra, możemy się pobawić w taki najprostszy możliwy scenariusz, czyli powiedzmy, że wyczarujemy sobie gdzieś na stacji tutaj pociąg na środkowym...
Dobra, co, naci- co nacisnąłeś, co się wydarzyło?
Na Ja w tej chwili, że tak powiem, zmusiłem czy zachęciłem to urządzenie do tego, żeby pomyślało sobie, że w, na torze numer trzy w tej chwili stoi sobie jakiś pociąg. To, co możemy w tej chwili z tym pociągiem zrobić, to możemy sobie pomyśleć, że możemy go wyprawić do jakiejś sąsiedniej stacji. I teraz tak, jako że jesteśmy na tej stacji sami i nie mamy tutaj żadnych dodatkowych pracowników, z którymi możemy współpracować, no to będziemy troszeczkę musieli pooszukiwać. Jednym z takich oszustw w tym wszystkim jest to, że musimy sobie na swój sposób wyobrazić, że tak, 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 w sumie tak, to jest, to jest przycisk umożliwiający włączenie tak zwanej blokady liniowej, czyli takiego urządzenia czy systemu urządzeń, który na swój sposób pomaga dyżurnym ruchu w dogadaniu się co do stanu zajętości linii kolejowej pomiędzy dwoma posterunkami ruchu, czyli w tym przypadku wiemy, czy po tej linii coś jedzie, czy ona jest przygotowana do jazdy, w którym kierunku ten ruch będzie się odbywał, no i jaki jest ten ogólny stan, nie?
Ja coś nacisnę, tylko powiedz mi co. To? W B L odjazd. Co to jest W B L?
Czyli to, że my w tej chwili widzimy to, że tam nic się nie widzi,